Istnieje coś takiego, takie pojęcie jak gatunki lasotwórcze. I jest oficjalna tabela, która mówi, które nimi są, a które nimi nie są.
Tak. Znaczy tak, ja zawsze byłem bardzo sceptyczny do tego, nastawiony do tego pojęcia, bo ono jest dziwne, nie funkcjonuje w innych językach. Na przykład. Stąd też wielu ludzi ma problemy, jak próbuje pisać po angielsku, tak, i swoje pisze o gatunkach lasotwórczych, próbuje to nazwać, tak, i musi się wymyślać jakieś określenia, które nie funkcjonują normalnie w języku. Tak, to jest podział, który ma swoje korzenie w gospodarce surowcowej, w leśnictwie nastawionym na produkcję drewna i to już wspomniałem, no niektóre gatunki są po prostu lepsze pod tym względem, produkują surowiec lepszej jakości, produkują go szybciej, są łatwiejsze w hodowli. No i one są na tych pierwszych miejscach, tak, sosna pierwsza, tak, później już tam te pozostałe gatunki już daleko, daleko za sosną, no ale jest jeszcze te 9, które się tam z udziałem powyżej 1% w tych lasach jakoś tam mieści w tych tabelach, tak? No i jest 30 gatunków, których praktycznie w statystykach nie ma, bo są rzadsze, bo nie są cenione, bo zostały zmarginalizowane.
A potem przychodzi huragan i wszystko wywraca.
I się okazuje, tak, że bardzo by się przydały. Tak? No oczywiście bardzo by się przydały, jeżeli mówimy o spontanicznej, naturalnej regeneracji lasu, no bo wiemy doskonale, że jak przyjdzie huragan, tak, to potem przyjdą harwestery, tak, ciężkie maszyny wywiozą te drzewa, tak, później się to wszystko zaorze, tak, a później się zrobi akcję sadzenia, żeby odtworzyć ekosystem leśny. Tak, jesteśmy tego ostatnio świadkami, na przykład w Borach Tucholskich.
Czy to jest właściwy model działania?
Znaczy, nie chciałem go krytykować w czambuł, bo na pewno w wielu przypadkach on ekonomicznie się sprawdza. Tak? Jeżeli przy pomocy tych harwesterów uda się z tych wyłamanych milionów metrów sześciennych pozyskać i sprzedać dużą część z zyskiem, no to ekonomicznie jest to uzasadnione działanie. Te drzewa hodowano po to, żeby je kiedyś pozyskać i sprzedać, no więc robi się to w przyspieszony sposób. Jeżeli się to uda w ten sposób zrobić, to dobrze, tak? Ale nie zawsze się uda, bo to pozyskiwanie na takich terenach poklęskowych jest trudniejsze, więc często bywa droższe. Przy okazji trzeba tak naprawiać drogi, bo się zaraz psują, tak więc dodatkowe koszty to generuje. No i jest duża dostawa surowca na rynek nagle. Tak? I to może zachwiać cenami, może obniżyć ceny i spowodować, że to przestanie być opłacalne. Tak? Taką sytuację mamy w wielu krajach Europy w tej chwili, gdzie wskutek zamierania drzew, wskutek suszy i gradacji owadów, na przykład w Czechach, pozyskanie drewna stało się nieopłacalne. Tak? I w zeszłym roku na dużych obszarach wstrzymano po prostu pozyskanie drewna. Po prostu nie było co z tym robić.
Czy nie jest tak, że za kilka lat albo za kilkanaście może się okazać, że prawie 100% pozyskania drewna to są tak zwane pozyskania przygodne, wynikające z okoliczności niezaplanowanych?
No istnieje takie ryzyko, zwłaszcza jeżeli nie zmodyfikujemy pewnych swoich założeń co do prowadzenia gospodarki leśnej, to może się rzeczywiście tak stać. No to oczywiście bardzo by rozchwiało rynek i myślę, że to już z tym by żadna firma nie poradziła. Tak? Wiemy, że te wielkie klęski huraganów w zachodniej Europie zdestabilizowały rynek bardzo mocno i spowodowały, że leśnictwo już właściwie nie wróciło do dawnej rentowności. U nas się tego wszystkiego do tej pory udawało unikać. No ale po pierwsze nie mieliśmy klęsk aż na taką skalę, chociaż oczywiście dla nas one są olbrzymie, ale tak z perspektywy międzynarodowej już takie olbrzymie nie są. No i jak wspomniałem, nasze leśnictwo jak do tej pory finansowo, ekonomicznie dobrze sobie radziło.
Okazuje się, że poza dyrekcjami południowymi, na przykład katowicką, która już ma problemy, ponieważ z racji bliskości Czech okazuje się, że przedsiębiorcy lokalni kupują czeskie drewno, które jest tańsze.
No tak, no żyjemy jednak w jakimś tam zglobalizowanym świecie. Możemy tak dyskutować, czy ta globalizacja zaszła za daleko, czy nie za daleko, no ale jest, tak, jest przepływ towarów. No i jeżeli drewno tanieje w jednym kraju, to trudno, żeby w drugim to nie wywarło żadnego wpływu na ceny surowca. Więc to jest niewątpliwie jeden z czynników ryzyka, tak, który powinien wymusić zmiany. Te zmiany muszą iść w wielu, wielu kierunkach, no ale to, co już wspomnieliśmy, tak, o docenieniu gatunków, które nie odgrywają dużej roli produkcyjnej, ale dla innych funkcji lasu są bardzo ważne.
Czereśnia.
Dzika czereśnia na przykład. Drzewo, które oprócz tego, że kwitnie, dostarcza pokarmu dla zapylaczy, dla pszczołowatych, że później owoce są zjadane przez ptaki, ssaki, ogromną grupę gatunków, to jeszcze produkuje drewno bardzo wysokiej jakości. No. Można się dziwić, że czereśni nie ma więcej. No wiemy, że jest jej znacznie więcej w lasach prywatnych, tak? Bo to widać teraz, jak się jedzie przez Pogórze na przykład karpackie, to czereśnie kwitną, to wtedy widać, ile ich jest. Ich jest najwięcej czereśni jest we wtórnych lasach, które się pojawiają na dawnych gruntach porolnych. W ogóle to dotyczy też innych drzew owocowych, jako pierwsze gatunki tam wchodzą.
Bardzo ważne, bo w lasach, nawet takich przypominających naturalne jak ten, z tych dzikich drzew owocowych jest niewiele, bo większość z nich nie jest w stanie wygrać w konkurencji o światło z bukiem czy grabem. Więc one lepiej sobie radzą w warunkach właśnie takich, kiedy nie ma zwarcia, kiedy las wkracza na jakieś tereny, kiedy został zniszczony, tak, przez jakieś naturalne zaburzenia na przykład. No więc to jest coś, o czym warto pamiętać. Zresztą no, tutaj trzeba powiedzieć, że wśród leśników się pojawiła też tendencja, żeby właśnie dzikie drzewa owocowe przywracać. Tak, jakieś specjalne programy są tworzone do tego. To zostało już dostrzeżone, coś się w tym kierunku robi, no ale musimy sobie zdać sprawę, że niwelujemy w tej chwili skutki no, wielu dziesięcioleci gospodarki, która dla tego typu gatunków nie miała w ogóle w lesie żadnego miejsca. No ponieważ ten las miał być zwarty, bo miał produkować drewno. Tak? Każda większa luka, każdy obszar o małym zwarciu, no to jest strata na produkcji surowca. Wspomniałem, wszystko to było ukształtowane przez tą myśl, że tego surowca nam kiedyś zabraknie i trzeba robić wszystko, żeby nie zabrakło. No ale w tej chwili, jak mówię, jesteśmy w bardziej komfortowej sytuacji. Surowca mamy pod dostatkiem, będzie go przybywać. Więc chyba jest to pora, żeby dowartościować inne składniki ekosystemu leśnego i zostawić im więcej miejsca.